Dzisiaj w odcinku oraz larpy po krakowsku.
Planszówki z piwem. To co?
Zaczynamy!
Zaczynamy!
Cześć, oglądacie 19 odcinek Raportu Obieżyświata.
Jak zwykle witają Was pepcok oraz ivellios.
Przygotowaliśmy dla Was dwa kolejne tematy, tym razem dwa wydarzenia.
Między innymi usłyszycie trochę o grach planszowych,
Ale zaczniemy od tematu związanego z larpami, które dzieją się w Krakowie.
gwiazdy Hollywood, cyrkowcy, wilkołaki, teorie spiskowe. To tylko nieliczne te przykłady tematów podejmowanych przez osoby powiązane z serwisem larpownia.pl. Zobaczyliśmy, jakie atrakcje czekają nas w nadchodzących miesiącach.
Krakowscy pasjonaci live action role playing, znanych wszystkim jako larpy, nie mogą narzekać. Na terenie tego miasta prężnie działa grupa tworząca serwis larpownia.pl. Ich głównym celem jest organizacja i informowanie o ciekawych wydarzeniach tego typu odbywających się w Krakowie.
Larpownia przede wszystkim jest kontynuacją dawnej krakowskiej grupy larpowej, która już ma w tym momencie pięcioletnie właściwie dziedzictwo. Wszystko właściwie zaczęło się od tego, że zaczęliśmy grać coraz to powiększającą się, zmieniającą się grupą larpy. Powstał pomysł, żeby stworzyć po prostu stronę internetową, serwis, w którym byśmy mogli o wszystkim informować i wyjść trochę dalej.
Wszyscy zainteresowani tego typu rozrywką mogą dołączyć do jednego z kilku równolegle prowadzonych projektów. Różnią się one nie tylko klimatem, ale także poziomem skomplikowania mechaniki. Larpownia nadal poszerza swoją ofertę, serwując graczom coraz to nowe inicjatywy.
Między innymi współpracujemy z Shadow of Poland, który jest ogólnopolską dramą Nowego się tam roku. Mamy też własną lokalną dramę. Regularnie organizujemy także mniejsze larpy. Żeby przyjść na naszego larpa, przede wszystkim trzeba odwiedzić naszą stronę, albo można też polubić naszą grupę oraz stronę na Facebooku. Przy każdym wydarzeniu, czy właśnie to jest LARP, czy jakaś gra terenowa, jest dokładnie opisane, jak należy się zapisać. W większości wystarczy wysłać maila.
Tymczasem grupa pracuje nad dużym projektem. 19 maja w podkrakowskim zamku Korzkiew miejsce będzie miał ciekawy LARP przygotowany dla 80 osób. Uczestnicy przeniosą się do czasów II wojny światowej.
Pełny tytuł LARPa to jest Kod władzy rycerza Wewelsburga. Jest bazowany na książce. Wykorzystaliśmy pewne wątki. Przenosimy się w lata 40., jest dokładnie rok 44. Spotykają się szare eminencje z całej Europy w sprawie wcześniejszego zakończenia II wojny światowej.
Jednak majowy kod władzy to zaledwie początek bogatej oferty larpowni. Wszyscy zainteresowani nadchodzącymi wydarzeniami mogą znaleźć na stronie internetowej kalendarz z dokładną rozpiską zbliżających się imprez. Organizatorzy przygotowują już liczne atrakcje na nadchodzące miesiące wakacyjne.
Wakacje w tym momencie mamy zaplanowane już 3 terenówki, gdzie jedna będzie kilkudniowa w klimacie piratów.
Będzie klasycznie jak co roku organizowane Archiwum X, czyli LARP w klimacie grozy, jak i prawdopodobnie Dzielni Poszukiwacze Przygód, który jest LARPem w klimacie hack and slash, wzorującym się na takich grach komputerowych jakoby Baldur's Gate.
Larpownia działa już nie tylko na terenie Krakowa, ale współpracuje z wieloma grupami w innych województwach. Dzięki temu coraz więcej osób ma możliwość wzięcia udziału w ciekawych larpach. Pora zatem z szafy wyciągnąć zakurzone stroje i ruszyć ku przygodzie. No to co, panie Pepcok? Podoba się?
Bardzo się podoba. Myślę, że tutaj bardzo dużo osób będzie zaskoczonych, że w Krakowie tak prężnie działa grupa, która przygotowuje, organizuje larpy na tak wysokim poziomie.
Tak, no i to jest też to, że larpownia zaczyna wychodzić poza Kraków. To nie jest już tylko, wiesz, tutaj nasze miasto, ale to jest też, to są inne miasta, to jest przede wszystkim...
Tak. Chrzanów, Katowice, Kielce. Jak dla mnie niesamowite. Myślę, że na pewno tutaj na naszym terenie i nie tylko znajdą się miłośnicy tego typu rozrywki i bardzo łatwo można wziąć udział tutaj i zabawić się z innymi.
Wiesz, ja chciałbym wyjaśnić też pojęcie dramy, bo nie wszystkie...
No tak, bo LARP jest powiedzmy znany, tak, ale drama już niekoniecznie.
Drama to jest taki rodzaj larpa, który ciągnie się w seriach, w odcinkach.
Tak.
No i tutaj już jest ta trudność, że trzeba być na bieżąco cały czas, albo jak się dołącza, to w jakiś sposób trzeba się wprowadzić. Ale generalnie no jest ten problem, że po każdym larpie trzeba zdać sprawozdanie, trzeba w jakiś sposób opracować to, co się zrobiło, nie?
Tak, powiedzieć, co się robiło, później mistrzowie gry odpowiednio informują graczy, co powinni wiedzieć, czego nie powinni wiedzieć. Tak naprawdę nie kończy się wyłącznie na jednej rozgrywce, tak jak to często bywa na różnego rodzaju konwentach.
Mhm.
Każdy może znaleźć coś dla siebie. Jeżeli są miłośnicy bardziej takich D&D-kowych rozwiązań, to jest pewna część LARPów, osoby, które po prostu chcą przyjść, zabawić się, znajdą też coś dla siebie.
I jeszcze jedna fajna sprawa to to, że w zasadzie materiały, które są na stronie larpowni, są na licencji Creative Commons, czyli jeżeli ktoś chciałby wziąć sobie te materiały i niekomercyjnie zrobić własnego larpa na ich bazie, nie ma kłopotu, może wziąć sobie te materiały, wykorzystać.
Może to zrobić.
Fajna sprawa. To co, przechodzimy do planszówek, do tego naszego drugiego tematu. A planszówki cieszą się coraz większą popularnością na terenie całego kraju. Coraz częściej mamy do czynienia ze spotkaniami, których celem jest promowanie takiej właśnie rozrywki. W kwietniu do tego grona dołączył Studencki Klub Studio na terenie krakowskiego AGH.
Klub Studio, ponad setka osób i gry planszowe. Tak, 23 kwietnia wyglądał Centrum Miasteczka Studenckiego Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. To właśnie tam po raz drugi odbyło się spotkanie z cyklu gry planszowe w klubie Studio. Jest to zarazem kolejne miejsce, gdzie za darmo można zagrać w planszówki, karcianki.
Zorganizowaliśmy około 3 tygodnie temu pierwszą taką grę tutaj w klubie Studio. No, okazało się, że pomysł był bardzo trafiony, bardzo dużo ludzi, mieliśmy praktycznie ponad 100 osób. Postanowiliśmy zorganizować Takie imprezy w klubie Studio częściej organizować, cyklicznie.
Gry planszowe w klubie Studio przyciągnęły nie tylko doświadczonych graczy, ale także nowicjuszy. Wiele osób przyszło ze znajomymi lub dowiedziało się o wydarzeniu z informacji opublikowanych w internecie. Sam pomysł na wspólną inicjatywę Akademiki i sklepu Dragonus zrodził się dosłownie przy planszy.
Pewnego wieczoru udaliśmy się do jednego z krakowskich klubów niedaleko rynku, gdzie takie gry planszowe się odbywały. Graliśmy losowo z różnymi ludźmi. Okazało się, że po zakończeniu tej gry jeden z graczy jest właścicielem sklepu dragonus.pl, z którego te gry były wypożyczane. Zaproponowaliśmy mu taką alternatywę, a może gry planszowe w klubie Studio na miasteczku studenckim.
W efekcie wydarzenie spotkało się z bardzo dobrymi opiniami i entuzjastycznym przyjęciem ze strony uczestników. Obserwując zainteresowanie tego typu inicjatywami, zauważyć można, że gry planszowe nie są domeną wyłącznie fantastów, ale także wielu zwykłych śmiertelników.
Okazuje się, wbrew pozorom, że bardzo dużo ludzi na miasteczku gra w różnego rodzaju gry planszowe. Stąd właśnie taka liczna frekwencja była na pierwszym spotkaniu. I bardzo sobie chwalili, że bardzo dużo gier, że duży wybór tych gier, że dużo miejsca, że można siąść, przyjść ze swoimi znajomymi i zagrać. Także to jest jakby dodatkowym plusem tego, że warto organizować takie spotkania właśnie tu w klubie Studio.
Ale przypominamy, gry planszowe to nie wszystko. Mamy wszak jeszcze gry fabularne, larpy i bitewniaki. Choć zaczęło się od spotkań z planszówkami, to Akademika przyznaje, że jest otwarta na podobne inicjatywy.
Cały czas zastanawiamy się, co można jeszcze zrobić dodatkowego do tych gier planszowych. Myślę, że jeżeli są osoby, które znają jakieś gry inne niż gry planszowe, myślę, że jak najbardziej zapraszamy do nas. Jeżeli będzie to pomysł ciekawy, będzie organizator, który to poprowadzi, będzie tłumaczył zasady, myślę, że jak najbardziej. Zapraszamy do nas, do biura fundacji, przedyskutujemy i będziemy w stanie pomóc zorganizować inną imprezę o podobnym charakterze.
W oczekiwaniu na nowe pomysły trwają przygotowania do kolejnej edycji gier planszowych w klubie Studio. Te odbędą się na starcie krakowskich juwenaliów w poniedziałek 14 maja.
I jesteśmy po drugim spotkaniu z planszówkami w klubie Studio. Pepcok po sąsiedzku tam mieszka i ma nawet koszulkę taką patriotyczną wydziału.
Tak, reklamową.
Tak, bo klub Studio jest na miasteczku studenckim AGH. No i dzięki temu to właśnie studenci mogą mieć blisko, mają blisko do tego klubu, żeby móc skorzystać.
Tak, jak pewnie widzieliście tutaj w reportażu, naprawdę frekwencja była bardzo duża i widać było, że nie tylko fantaści, ale po prostu ludzie, którzy nawet nie znają planszówek, bo widziałem, że przyszły osoby, które grały w Eurobiznes, grały w Monopoly.
Mhm.
Mieli okazję zapoznać się z różnego rodzaju grami. Widziałem grupę, która po prostu zaczynała z kamieniem gromu i tak nie za bardzo łapała, o co chodzi. W odpowiednich godzinach jeszcze były happy hours, więc także piwo było tańsze.
Wow, no to super, nie?
Pizza z zaprzyjaźnionego klubu.
Filutka pewnie. Z filutką.
Tak, chwilka, także bajer.
I to się odbywa cyklicznie. Z tego, co tak próbowaliśmy ocenić, to chyba co 3 tygodnie i następne spotkanie będzie 14 maja.
Co 3 tygodnie. Czyli zaczynamy Juwenalia planszówkami. Pozytywnie.
A będziesz się bawił jeszcze pewnie jakoś inaczej na Juwenaliach. Jakieś koncerty, co?
No tak, obowiązkowo apokaliptyka.
Aha, no to zapraszamy. Nie będziemy tam z kamerą wyjątkowo.
<laughs> Nie będziemy tam z kamerą.
<laughs> Niestety nie. Fundacja Akademika, która tam działa i zarządza klubem Studio, w zasadzie jest otwarta na różne fajne inne inicjatywy, niekoniecznie planszówkowe.
Tak, planszówki jakby rozpoczęły całą tą akcję. Naprawdę fundacja jest otwarta i możliwości są ogromne, bo klub jest bardzo duży, można się fajnie bawić z oświetleniem, z dźwiękiem. Niesamowite warunki na larpa.
Także jeżeli macie jakieś pomysły, no to uderzajcie do Akademiki, na pewno możecie się jakoś tam dogadać. A my lecimy do planszy i rysujemy poprzedni odcinek. To wszystko w dzisiejszym odcinku.
Jak zwykle rysujemy planszę, jako że komentarze dotyczące moich ślaczków były stosunkowo pozytywne, ja zajmę się dalszym rysowaniem.
Tak, oddajemy rysowanie Pepcokowi od tych ostatnich odcinków.
Oj, będzie...
Będziemy rysować i co narysujemy?
Co narysujemy? No będzie elf. Miały być pedały, ale chyba nie wiem, tak pedały średnio pasują, to może będzie elf. Kurczę, narysowałbym zielonego elfa, ale boję się, że Jodę powtórzę po raz drugi.
No, to tak nie bardzo. Narysuj go na czerwonego też średnio.
Czerwonego nie.
Zrób zielonego.
Zrobimy zielonego, takiego...
Ja ci przeczytam to.
Tutaj są takie elfy. No miały takie skrzydełka, prawda? Takie...
Słuchaj, może trzeba było elfa w kształcie pedała.
Mamy elfa, który będzie trzymał jakąś...
Takiego od roweru. Ja przytrzymam planszę, ty sobie weź pisakiem.
Tak, pędzelek tutaj. To jest pędzelek, załóżmy.
To musisz mu zrobić takie strzępki jeszcze. <laughs> Dobrze może być. Ja tymczasem wam przypominam, że możecie komentować nasz film, możecie pisać, co mamy rysować z dzisiejszego odcinka, bo przypominamy, że my rysujemy zawsze poprzedni odcinek, teraz już taka tradycja.
Tak, dokładnie. Albo jednak namalujemy takiego... To jest taki pedał od roweru.
Na palecie, na takim palecie, tak?
To jest taki pedał tak na palecie i...
Nie palecie, czekaj, to się nazywa sztaluga, na sztaludze.
Tak, mniejsza. No i drugi rysunek to będzie co?
Numer odcinka. I numer odcinka.
Farbka, tak? Czyli to będzie...
Nie no, farbki masz na pędzlu. Może trzymać farbkę w rękach. Taką farbę, taką zrób mu taki duże wiaderko z wiadrą, z farbką.
Takie wiadro z farbą. Wiadro tutaj.
Dobra. Dobra, to będzie wszystko. Najwyżej to poprawimy już <laughs> na boku.
Jeżeli dalej chcecie oglądać te ślaczki, to piszcie, ale ja nie gwarantuję, że jakość będzie dobra.
No widzicie już, jak Pepcok rysuje. My was zapraszamy za 2 tygodnie do kolejnego odcinka. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!
Cześć.